25 listopada w godzinach popołudniowych zmarł Ryszard Hayn. Samochód, który prowadził, uderzył w płot przy ulicy Stawowej w Lesznie. Kierowca najprawdopodobniej zasłabł. Okoliczni mieszkańcy nie pozostali obojętni i przystąpili do reanimacji. Potem o życie Ryszarda Hayna walczyli ratownicy medyczni. Nie udało się go uratować. W naszym archiwum mamy wiele materiałów z jego udziałem. Od października 2024 roku Ryszard Hayn był rektorem Wyższej Szkoły Humanistycznej w Lesznie. W październiku tego roku brał udział w inauguracji roku akademickiego. Ryszard Hayn do 1990 roku pracował w resorcie spraw wewnętrznych, potem jako nauczyciel w drugim liceum. W 1994 roku został radnym Rady Miejskiej Leszna, a w 1995 jej przewodniczącym. W 1997 roku Ryszard Hayn wystartował w wyborach do Sejmu, które w Lesznie wygrała Lewica. Został posłem. Zasiadał w Sejmie trzeciej i czwartej kadencji do 2005 roku. Mamy jego komentarz po ogłoszeniu wyników wyborów z września 1997 roku.
Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy dopomogli nam do tego, że wynik jest, można powiedzieć, imponujący, bo otrzymaliśmy, mimo niższej frekwencji, otrzymaliśmy ponad 10 tysięcy głosów więcej niż w poprzedniej kampanii. Przypomnę, że w 1993 roku dostaliśmy 30 jako kandydaci na posłów, 30 nasza lista, 32 tysiące głosów, w tej chwili ponad 42 tysiące. Wtedy było to 20 z małym tam ułamkiem procent wszystkich oddanych głosów. Dzisiaj jest to ponad 30, około 32%. Więc myślę, że powód do satysfakcji jest ogromny.
W 1998 roku jako poseł zaangażował się w kampanię samorządową Leszczyńskiej Lewicy. Inauguracja kampanii miała miejsce w Parku Satyryków za dzisiejszym Teatrem Miejskim. Lewica wraz z Gospodarnymi dla Leszna wygrała wybory i odsunęła Unię Wolności od władzy, a stanowisko prezydenta stracił Edward Szczucki.
Kampania pozytywna, to znaczy będziemy pewne rzeczy proponowali, będziemy się, że tak powiem, pozytywnie odnosili do rzeczywistości, a jednocześnie nie będziemy toczyli walki jakiejś, nie będziemy toczyli walki personalnej, nie będziemy starali się deptać, jak to się ładnie, ładnie mówi, konkurentów, a będziemy się starali promować naszych kandydatów, będziemy się starali pokazywać, co nasi kandydaci, co nasz program ma do zaoferowania wyborcom.
W kolejnej kampanii samorządowej 2002 roku Ryszard Hayn zachęcał leszczyńskich wyborców do głosowania na Lewicę i Tomasza Malepszego, kandydata na prezydenta. To były ważne wybory, bo po raz pierwszy prezydent był wybierany bezpośrednio, nie przez Radę.
Szanowni Państwo, przed rokiem dzięki Państwa poparciu zostałem posłem.
Dzisiaj, w przededniu wyborów samorządowych, proszę znowu Państwa o poparcie. Poparcie dla moich koleżanek i kolegów startujących do Rady Miejskiej i do Sejmiku Wojewódzkiego oraz dla naszego kandydata na prezydenta miasta. Są to ludzie kompetentni, są to ludzie odpowiedzialni, są to ludzie, którzy moim zdaniem gwarantują dobrą przyszłość miastu i wszystkim jego mieszkańcom.
Podczas trzech kolejnych kampanii samorządowych Ryszard Hayn zdobywał mandat radnego w latach 2006, 2010 i 2014. W 2017 roku nieoczekiwanie ogłosił, że zrzeka się mandatu, podając jako przyczynę powody osobiste. Tym samym wycofał się z życia samorządowego. Jego żona Halina zachorowała i wymagała opieki.
Chciałem oficjalnie poinformować, że ze względów osobistych postanowiłem złożyć rezygnację z dalszego pełnienia funkcji radnego. Chciałbym to uczynić z dniem 15 grudnia, biorąc jeszcze udział w komisjach dotyczących budżetu, a następnie już podziękować za współpracę. Sytuacja moja osobista, rodzinna wymaga tego, żebym się poświęcił sprawie osoby bliskiej. Są rzeczy ważne i ważniejsze, a najważniejsza jest jednak dla mnie ta ostatnia kwestia. W związku z tym chciałem podziękować Państwu obecnym, jak również wszystkim, którzy byli radnymi w poprzednich kadencjach.
Ryszard Hayn wystąpił w filmie na dwudziestolecie samorządu, jaki przygotowała nasza stacja. Tak wspominał czas spędzony w samorządzie Leszna.
To jest sprawa znalezienia wspólnego języka z liderami poszczególnych ugrupowań. To jest sprawa też pewnego autorytetu własnego, a więc umiejętność takiego postawienia sprawy czy przekonania pozostałych partnerów, żeby to nie wywoływało nastrojów jakiegoś, powiedzmy, histerii, awantur. Poza tym chcę powiedzieć, że chyba w tamtych czasach, kiedy byłem przewodniczącym, kultura polityczna była na znacznie wyższym poziomie.
W 2024 roku wrócił do życia publicznego jako rektor Wyższej Szkoły Humanistycznej w Lesznie. 4 miesiące temu długo rozmawialiśmy także na temat przygotowań do jubileuszu 25-lecia WSH i możliwości wykorzystania naszych materiałów archiwalnych dla uświetnienia tej rocznicy. Cieszyliśmy się, że mamy udokumentowane początki szkoły. Rok wcześniej chciał mieć wszystko zaplanowane. Los chciał inaczej. Ryszard Hayn miał 81 lat.